Za chwilę odkryjesz coś, co pozostawało ukryte przez prawie 2000 lat. Coś, co może podważyć wszystko, w co wierzysz na temat rzeczywistości, boskości i własnej mocy. Jeśli wolisz pozostać w swojej strefie komfortu, zamknij ten film teraz. Jeśli jednak masz odwagę kwestionować, patrzeć poza zasłonę, która została starannie utkana wokół ciebie, to kontynuuj. Ponieważ to, co ujawnię w kolejnych zdaniach, nie może zostać cofnięte. Przez wieki Kościół rzymskokatolicki niestrudzenie pracował nad wymazaniem zestawu nauk, które stanowiły bezpośrednie zagrożenie dla jego władzy. Nauki te nie pochodziły od zwykłych heretyków lub zdezorganizowanych buntowników. Pochodziły one od całych społeczności pierwotnych chrześcijan, którzy mieli radykalnie odmienne spojrzenie na naturę Boga, rzeczywistość i cel ludzkości. Byli oni znani jako gnostycy, nosiciele gnozy, bezpośredniej i wewnętrznej wiedzy. Dla ortodoksji chrześcijańskiej, która umacniała się w pierwszych wiekach, gnostycy stanowili śmiertelne zagrożenie. Nie dlatego, że głosili przemoc lub niemoralność, ale dlatego, że nauczali czegoś znacznie bardziej wywrotowego. Że każdy człowiek nosi w sobie boską iskrę i że nie potrzeba żadnego pośrednika, żadnej instytucji, żadnego kapłana, aby połączyć się z boskością. Wyobraź sobie wpływ tego przesłania na strukturę władzy, która opierała się właśnie na czymś przeciwnym, na idei, że potrzebni są pośrednicy, kontrolowane rytuały, hierarchia określająca, kto ma dostęp do sakrum, a kto nie. Teksty gnostyckie były systematycznie niszczone. Ich społeczności były prześladowane, nazywane heretyckimi, uciszane. Ale dlaczego? Co było w tych naukach, co tak bardzo zagrażało religijnemu establishmentowi? Odpowiedź leży w samej kosmologii gnostyckiej, wizji świata, która całkowicie odwraca tradycyjną narrację o tym, kto stworzył ten świat i w jakim celu. Gnostycy mówili o istotach zwanych archontami. Siły te, zgodnie z mitologią gnostycką, były odpowiedzialne za stworzenie materialnego wszechświata, tego fizycznego świata, w którym żyjemy. Ale oto kluczowa kwestia, która wstrząsnęła ortodoksją. Gnostycy utożsamiali stwórcę tego świata, Demiurga, z samym Bogiem Starego Testamentu, Jahwe. Dla współczesnego umysłu może to wydawać się jedynie abstrakcyjną dyskusją teologiczną, ale pomyśl o konsekwencjach. Jeśli stwórca tego świata nie jest najwyższym źródłem, ale niższym, niekompletnym bóstwem, to cała struktura kultu, posłuszeństwa i poddania się tradycyjnemu Bogu biblijnemu rozpada się. Gnostycy postrzegali archontów nie jako siły absolutnego zła, ale jako niekompletne istoty, pozbawione wyobraźni i prawdziwej mocy twórczej.
Są zazdrośni o ludzi, ponieważ posiadamy coś, czego oni nie mają. Iskrę monady, nieskończonego i prawdziwego źródła. Ta wizja wyjaśnia coś, co intryguje myślicieli od tysiącleci. Dlaczego świat jest pełen cierpienia, niesprawiedliwości i niedoskonałości, skoro został stworzony przez wszechmocnego i życzliwego Boga? Odpowiedź gnostycka jest prosta, ponieważ stwórca tego świata nie jest doskonały. Jest on wadliwym architektem, który zbudował zniekształconą kopię prawdziwej rzeczywistości. Archontowie są jego agentami, utrzymującymi ludzkość w niewoli zaprogramowanej matrycy percepcji. Na długo przed tym, jak Hollywood stworzyło kinową koncepcję Matrixa, gnostycy opisywali już naszą rzeczywistość jako symulację, zniekształcenie prawdziwej natury istoty. Nie chodzi tu o kod komputerowy czy maszyny, ale o coś jeszcze głębszego. Odwrócenie percepcji, które sprawia, że wierzymy, iż jesteśmy ograniczeni, bezsilni, oddzieleni od boskości. Od urodzenia jesteś programowany. Edukacja, religia instytucjonalna, kultura, systemy polityczne i gospodarcze – wszystkie działają w ramach tej matrycy uwarunkowań. Uczy się cię, że jesteś mały, że z natury jesteś grzesznikiem, że potrzebujesz zewnętrznych zbawców, że musisz być posłuszny władzom, które rzekomo wiedzą lepiej od ciebie, co jest dobre dla twojej duszy. Ale oto prawda, której nie chcą, abyś odkrył. Jesteś niezwykle potężny. Nie w sensie światowej władzy, pieniędzy, wpływów, kontroli nad innymi, ale w sensie mocy ontologicznej, zdolności do rozpoznania swojej prawdziwej natury i dzięki temu przekroczenia ograniczeń iluzji. Przebudzona istota ludzka, która odzyskuje swoją wewnętrzną gnozę, nie może już być kontrolowana przez zewnętrzne systemy władzy. I właśnie dlatego ta wiedza została stłumiona. Archontowie prosperują, gdy zapominasz, kim naprawdę jesteś. Kiedy oddajesz swoją moc zewnętrznym strukturom, kiedy szukasz potwierdzenia poza sobą, kiedy pozwalasz, by strach i poczucie winy dyktowały twoje wybory. Matrix to nie tylko świat materialny, to system przekonań, które nosisz w sobie i dotyczące rzeczywistości. Tradycyjny obraz Boga, który prawdopodobnie znasz, to kosmiczny król siedzący na niebiańskim tronie, osądzający, karzący, nagradzający. Najwyższy sędzia, który wymaga uwielbienia, posłuszeństwa i poświęcenia. To jest obraz demiurga, fałszywego stwórcy, który ogłasza się jedynym Bogiem. Gnostycy nauczali czegoś zupełnie innego. Poza i ponad demiurgiem istnieje monada, nieskończone źródło, bez formy, poza wszelkimi pojęciami i obrazami. Monada niczego nie wymaga, nie osądza, nie karze. Po prostu jest. A co jeszcze bardziej niezwykłe, to źródło nie jest odległe, w jakimś nieosiągalnym niebie. Jest ukryte w każdej istocie, w każdej cząstce świadomości.
Nie musisz wznosić się do nieba, aby znaleźć Boga. Musisz zejść do swojego centrum, do cichego jądra swojej świadomości, gdzie boska iskra zawsze czekała na twoje uznanie. Jest to sekret, którego instytucje religijne nie mogą zaakceptować, ponieważ czyni je zbędnymi. Pomyśl o różnicy między tymi dwoma wizjami. Jedna stawia cię w roli poddanego, na zawsze oddzielonego od boskości, zależnego od pośredników, sakramentów i rytuałów kontrolowanych przez duchową elitę. Druga uznaje cię za nosiciela własnej boskości, zdolnego do bezpośredniego i natychmiastowego doświadczenia źródła. Którą z tych wizji, twoim zdaniem, struktura władzy woli promować? Gnostycka narracja o początkach kosmosu jest fascynująca i niepokojąca. Nie zaczyna się ona od aktu twórczej miłości, ale od błędu, pęknięcia w boskiej pełni. Sofia, jedna z emanacji monady, w swoim pragnieniu tworzenia dała początek demiurgowi, niepełnej świadomości, która nie posiadała pełnej wiedzy o źródle. Ten demiurg, uważając się za najwyższego, stworzył świat materialny jako więzienie, aby uwięzić iskry świadomości, które spadły z wyższych królestw. On i jego archontowie zbudowali ten fizyczny kosmos jako zniekształconą i gorszą kopię prawdziwej rzeczywistości. Następnie stworzyli skomplikowaną sieć iluzji. Coś, co gnostycy nazywali Heimarmene, pozornie nieuniknionym przeznaczeniem, które utrzymuje dusze uwięzione w cyklu reinkarnacji w materialnym świecie. Paralele tej historii pojawiają się w mitologiach na całym świecie. Sumeryjscy Anunnaki, którzy rzekomo stworzyli ludzi jako robotników. Wężowe bóstwa starożytnych kultur, które udzielają zakazanej wiedzy. Sama opowieść o raju ma fascynującą gnostycką interpretację. Wąż oferujący owoc z drzewa wiedzy nie jest złowrogim kusicielem, ale wysłannikiem Sofii, przynoszącym Adamowi i Ewie możliwość przebudzenia. Demiurg zakazał wiedzy właśnie dlatego, że wiedza wyzwala. Kiedy Ewa i Adam zjedli owoc, ich oczy się otworzyły, nie na grzech, ale na możliwość przekroczenia więzienia, które Demiurg dla nich zbudował. Upadek nie był moralną tragedią, ale pierwszym krokiem w kierunku wyzwolenia. Częstym błędem w interpretacji gnostycyzmu jest postrzeganie archontów jako złych demonów, istot czystego zła, które chcą nas zniszczyć. Jednak nauki gnostyckie są bardziej wyrafinowane. Archontowie nie są źli w sensie moralnym, są niekompletni.
Są jak programy komputerowe wykonujące swoje funkcje bez pełnej świadomości tego, co robią. Brakuje im wyobraźni, prawdziwej mocy twórczej, połączenia ze źródłem. I właśnie ten brak sprawia, że są zazdrośni o ludzi. Mamy coś, czego oni nie mają. Boską iskrę monady wszczepioną w naszą istotę. Dlatego nieustannie pracują nad tym, abyśmy pozostawali uśpieni, zapominając o naszej prawdziwej naturze. Jak to robią? Poprzez kultywowanie gęstych emocji, strachu, winy, wstydu, rozpaczy. Poprzez rozprzestrzenianie systemów wierzeń, które utrzymują nas skupionych na tym, co zewnętrzne, materialne, powierzchowne. Poprzez fragmentację naszej psychiki na tysiące sprzecznych pragnień, tysiące paraliżujących niepokojów. Kiedy oddajesz swoją władzę zewnętrznej władzy, tam religijnej, politycznej lub kulturowej, karmisz archontów. Kiedy akceptujesz, że jesteś bezsilny, grzeszny z natury, potrzebujący zewnętrznego zbawienia, wzmacniasz więzienie. Ale kiedy zwracasz się do wewnątrz, kiedy kwestionujesz narzucone narracje, kiedy odważysz się rozpoznać boskość w swoim własnym centrum, archonci tracą nad tobą wpływ. I właśnie w tym momencie możliwe staje się prawdziwe przebudzenie. Przebudzenie nie jest wydarzeniem natychmiastowym. Jest to proces, podróż powrotna do swojej pierwotnej natury. Jest to stopniowe przypominanie sobie, kim naprawdę jesteś, poza uwarunkowaniami, poza maskami społecznymi, a nawet poza identyfikacją z ciałem i umysłem. Pierwszym kluczem do przebudzenia jest wewnętrzna cisza. Nie cisza zewnętrzna w spokojnym otoczeniu, ale cisza umysłu, zdolność do obserwowania myśli bez dawania się im ponieść, do obserwowania emocji bez całkowitej identyfikacji z nimi. W tej ciszy zaczyna się pojawiać coś, obecność, świadomość, która jest zawsze tutaj, niezmienna pośród wszystkich zmian. Ta obecność jest iskrą monady w tobie. Nigdy nie była utracona, tylko zasłonięta warstwami uwarunkowań i identyfikacji. Kiedy zaczynasz ją rozpoznawać, coś fundamentalnego się zmienia. Zdajesz sobie sprawę, że nie jesteś swoimi myślami, nie jesteś swoimi emocjami, nie jesteś nawet swoim ciałem. Jesteś świadomością, która jest świadkiem tego wszystkiego. Gnostycy opracowali praktyki ułatwiające to rozpoznanie. Nie są to skomplikowane rytuały mające na celu uspokojenie zewnętrznego Boga, ale techniki samopoznania, dekonstrukcji iluzji, oczyszczenia percepcji. Każda warstwa fałszywej tożsamości, która opada, jest krokiem w kierunku wolności, a wraz z przebudzeniem przychodzi moc. Nie moc nad innymi, ale moc nad samym sobą. Zdolność do niepoddawania się manipulacji zaszczepionymi lękami. Wolność od potrzeby aprobaty zewnętrznych systemów. Suwerenność nad własną świadomością i doświadczeniem.
Ewangelie kanoniczne przedstawiają Jezusa w określony sposób. Teksty gnostyckie, takie jak Ewangelia Tomasza i Ewangelia Marii Magdaleny, przedstawiają innego Jezusa. Nie krwawą ofiarę, aby uspokoić rozgniewanego Boga, ale mistrza przebudzenia. Kogoś, kto przyszedł, aby nauczyć ludzkość rozpoznawać wewnętrzną boskość. W pismach gnostyckich Jezus nie mówi: jestem jedynym synem Boga i powinniście mnie czcić. Mówi takie rzeczy jak me królestwo jest w was i gdy poznacie siebie, wtedy będziecie znani i zrozumiecie, że jesteście synami żywego Ojca. Te słowa nie przedstawiają Jezusa jako jedynego i niezbędnego pośrednika. Przedstawiają Go jako przykład kogoś, kto osiągnął to, co każdy może osiągnąć. Dla gnostyków Jezus nie przyszedł, aby umrzeć za nasze grzechy. Przyszedł, aby pokazać nam, że nie jesteśmy grzesznikami potrzebującymi zewnętrznego zbawienia, ale boskimi istotami, które zapomniały o swojej prawdziwej naturze. Ukrzyżowanie nie jest tu najważniejsze. Najważniejsza jest nauka, że każdy człowiek może przekroczyć ograniczenia świata materialnego i rozpoznać swoje bezpośrednie połączenie ze źródłem. To wyjaśnia, dlaczego wczesny Kościół tak usilnie dążył do ustanowienia ortodoksji i stłumienia tekstów gnostyckich. Jeśli głównym nauczaniem Jezusa jest to, że każdy ma bezpośredni dostęp do boskości, to hierarchiczna struktura Kościoła traci swoje uzasadnienie. Jeśli nie potrzebujemy pośredników, to po co nam księża, biskupi, papieże? Jeśli zbawienie nie pochodzi z kontrolowanych rytuałów, ale z wewnętrznego przebudzenia, to po co nam zinstytucjonalizowane sakramenty? Gnostycki Jezus jest niebezpieczny dla każdej struktury władzy religijnej, ponieważ wzmacnia pozycję każdego człowieka. Podważa samą koncepcję zewnętrznej władzy duchowej. Być może właśnie dlatego te nauki musiały zostać wyciszone. W pierwszych wiekach po Jezusie chrześcijaństwo było zróżnicowane. Istniało wiele interpretacji, wiele wspólnot o różnych poglądach na temat tego, kim był Jezus i czego nauczał. Jednak stopniowo pewna forma chrześcijaństwa zyskała władzę polityczną, zwłaszcza po nawróceniu cesarza Konstantyna w IV wieku. Ta zinstytucjonalizowana forma chrześcijaństwa wymagała jednolitości, kontroli, hierarchii. Aby to osiągnąć, musiała stłumić alternatywne formy, zwłaszcza te, które nauczały bezpośredniego doświadczenia i wewnętrznej mocy. Sobory kościelne określały, co było ortodoksyjne, a co herezją. Teksty, które nie pasowały do oficjalnej narracji, były wykluczane z kanonu biblijnego lub niszczone. W rezultacie wewnętrzne doświadczenie zostało zastąpione zewnętrznym posłuszeństwem. Zamiast poszukiwać bezpośredniej gnozy, wierni mieli akceptować ustalone doktryny.
Zamiast odnajdywać boskość w swoim wnętrzu, mieli jej szukać za pośrednictwem autoryzowanych pośredników. Religia stała się mniej związana z osobistą transformacją, a bardziej z instytucjonalną konformnością. Model ten utrzymywał się przez wieki. Do dziś wiele struktur religijnych działa na tej samej zasadzie. Utrzymuj ludzi w zależności. Utrzymuj ich w strachu przed kwestionowaniem. Utrzymuj ich w przekonaniu, że potrzebują czegoś zewnętrznego, aby połączyć się z sakrum. Ale przebudzenie jest właśnie transcendencją tego modelu. Jest to odzyskanie swojej wrodzonej duchowej władzy. Nie potrzebujesz pozwolenia, aby połączyć się ze źródłem. Nie potrzebujesz żadnych specjalnych rytuałów ani akredytowanych pośredników. Droga jest prosta, bezpośrednia i dostępna w każdej chwili, kiedy zdecydujesz się zwrócić do swojego wnętrza. Tradycja gnostycka opisuje proces przebudzenia, który można zrozumieć w czterech podstawowych etapach. Nie są to linearne kroki, które po prostu wykonujesz i gotowe, ale wymiary ciągłej transformacji. Pierwszym ruchem jest kultywowanie ciszy i świadomości wewnętrznej. Zaczyna się to od prostej praktyki obserwacji, zauważania swoich myśli bez osądzania, obserwowania swoich emocji bez bycia przez nie pochłoniętym, tworzenia przestrzeni między bodźcem a reakcją. W tej przestrzeni zaczyna się ujawniać czysta świadomość. Odkrywasz, że w tobie jest cichy obserwator, który nigdy nie jest zaniepokojony, nigdy nie jest zdezorientowany, nigdy nie jest w konflikcie. Drugim krokiem jest zjednoczenie istoty. Ludzka psychika jest zazwyczaj rozdarta. Jedna część ciebie pragnie jednej rzeczy, a inna część pragnie czegoś przeciwnego. Jedna część się boi, a inna szuka odwagi. To rozdwojenie jest wynikiem arkonckiego uwarunkowania. Przebudzenie polega na zintegrowaniu tych części, osiągnięciu wewnętrznej spójności, zharmonizowaniu umysłu, serca i woli. Kiedy stajesz się zjednoczony ze sobą, pojawia się ogromna siła, siła integralności. Trzecim ruchem jest otwarcie wewnętrznych kanałów energii. Gnostycy mieli własne rozumienie centrów energetycznych w ludzkim ciele, podobne do koncepcji czakr w tradycjach wschodnich. W miarę jak świadomość oczyszcza się i jednoczy, kanały te zaczynają się otwierać, umożliwiając swobodny przepływ siły życiowej. Nie jest to mglisty mistycyzm. Wiele osób doświadcza tego jako wyraźnych doznań fizycznych, zwiększonej jasności umysłu, poszerzonych percepcji. Czwarty ruch jest najbardziej radykalny. Rezygnacja z tożsamości i formy.
Nie oznacza to zniszczenia ego lub zaprzeczenia osobowości, ale uznanie, że jesteś znacznie większy niż jakakolwiek ograniczona tożsamość. Nie jesteś Janem lub Marią, Brazylijczykiem lub Amerykaninem, osobą sukcesu lub porażki. Jesteś nieograniczoną świadomością, tymczasowo wyrażaną poprzez tę konkretną formę. Kiedy ta świadomość się stabilizuje, strach przed śmiercią znika, niepokój o przyszłość rozpływa się, a potrzeba zewnętrznej aprobaty znika. W tych chwilach pełnego uznania nie tylko intelektualnie wierzysz, że jesteś boski, wiesz to z pewnością, która przekracza wszelkie wątpliwości. Rozpoznajesz w sobie monadę. Co się dzieje, gdy się przebudzasz? Nie stajesz się doskonały w konwencjonalnym sensie. Nadal masz osobowość, nadal masz preferencje, nadal stajesz przed wyzwaniami. Ale twoja relacja z tym wszystkim zmienia się fundamentalnie. Zaczynasz dostrzegać iluzje, które wcześniej rządziły twoim życiem. Dogmaty religijne ujawniają się jako próba kontroli. Lęki zaszczepione przez społeczeństwo tracą swoją moc. Potrzeba zewnętrznej akceptacji maleje. Władze, które wcześniej wydawały się niepodważalne, okazują się tak samo ludzkie i omylne jak każdy inny. Nie oznacza to, że stajesz się cynikiem lub nihilistą. Wręcz przeciwnie. Zazwyczaj pojawia się głębokie współczucie. Nie współczucie protekcjonalne kogoś, kto czuje się lepszy, ale współczucie kogoś, kto dostrzega tę samą boską iskrę we wszystkich istotach, bez względu na to, jak bardzo są one uśpione. Stajesz się również suwerenny. Nie w sensie dominowania nad innymi, ale w sensie niepodlegania już siłom zewnętrznym. Podejmujesz decyzje w oparciu o swoją wewnętrzną mądrość, a nie ślepe posłuszeństwo wobec autorytetów. Tworzysz własne znaczenie zamiast akceptować narzucone znaczenia. Ta suwerenność stanowi zagrożenie dla systemów kontroli. Dlatego przebudzeni ludzie często spotykają się z oporem, mogą być wyśmiewani, marginalizowani, a nawet prześladowani. Historia pełna jest przykładów, od Sokratesa po Jezusa, od mistyków gnostyckich po współczesnych wolnomyślicieli. Przeciwstawianie się matrycy zawsze ma swoje konsekwencje. Ale jest tu coś kluczowego. Przebudzenie gnostyckie nie polega na ucieczce od świata materialnego. Nie polega na zaprzeczaniu istnieniu ciała lub pogardzaniu życiem fizycznym. Niektóre ruchy gnostyckie popełniły ten błąd, rozwijając skrajnie negatywny pogląd na materię. Ale prawdziwa gnoza polega na transcendencji i włączeniu, a nie na transcendencji i wykluczeniu. Uznajesz, że ten fizyczny świat, choć niedoskonały, jest również wyrazem boskości. Twoje ciało nie jest więzieniem, którego należy nienawidzić, ale tymczasowym pojazdem, który należy szanować. Piękno, miłość, kreatywność – wszystko to jest prawdziwe i cenne, nawet jeśli jest przemijające.
Przebudzenie nie usuwa cię ze świata, pozwala ci być w nim pełniej, bardziej świadomie, bardziej swobodnie. Ostatecznie cała złożona mitologia gnostycka wskazuje na zaskakująco prostą prawdę. Tron Boga nie znajduje się w odległych niebiosach, ale w ludzkim sercu. Nieskończoność nie jest oddzielona od ciebie, jest bliższa niż twój własny oddech. Nie jest to poetycka metafora, jest to dosłowny opis doświadczenia, które można przeżyć, zweryfikować, poznać bezpośrednio. Kiedy głęboko się wyciszasz, kiedy przekraczasz hałas umysłu, kiedy zanurzasz się w centrum własnej istoty, ujawnia się coś nieopisanego. Obecność. Ogrom. Pokój, który nie zależy od okoliczności zewnętrznych. Mistycy wszystkich tradycji mówią o tym. Jednak instytucje religijne często przekształcają to bezpośrednie doświadczenie w odległą doktrynę. Natychmiastowy dostęp w skomplikowany rytuał, wewnętrzną wolność w zewnętrzne posłuszeństwo. Zaproszenie gnostyczne pozostaje otwarte dla ciebie, tu i teraz. Nie jest to zaproszenie do przyjęcia nowych dogmatów lub dołączenia do nowej organizacji. Jest to zaproszenie do bezpośredniego doświadczenia, do osobistej weryfikacji. Odkryj to sam. Nie wierz w to, co mówię, w to, co mówi jakakolwiek władza. Zwróć się do swojego wnętrza i zobacz, co tam znajdziesz. Jest to wiedza, która została stłumiona, sekret, którego nie można przekazać słowami, a jedynie obudzić poprzez doświadczenie. Nie jesteś ograniczoną postacią, za którą się uważasz. Nie jesteś bezsilny wobec sił kosmicznych. Nie potrzebujesz zewnętrznych zbawców. Jeśli ta treść poruszyła cię w jakiś sposób, rozważ pozostawienie Super Thanks. Jest to bezpośredni sposób wsparcia tej pracy i pomocy nam w dalszym rozpowszechnianiu wiedzy, która zmienia. Twój gest ma znaczenie, nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich, którzy jeszcze połączą się z tym przesłaniem. Nosisz w sobie iskrę nieskończoności, a kiedy ją rozpoznasz, kiedy ją zaakceptujesz, kiedy pozwolisz jej w pełni rozkwitnąć, staniesz się tym, kim zawsze byłeś, wolnym. Droga nie jest łatwa. Przebudzenie wymaga odwagi. Odwagi, by kwestionować wszystko, łącznie z najdroższymi przekonaniami. Wymaga brutalnej szczerości wobec siebie. Wymaga gotowości do porzucenia tożsamości, w budowanie której zainwestowałeś lata. Ale po drugiej stronie tej psychologicznej śmierci czeka życie, którego nie jesteś w stanie sobie wyobrazić. Życie pełne jasności, wolności i celu zakorzenionego nie w zewnętrznych nakazach, ale w bezpośrednim uznaniu własnej boskiej natury.
Arkonci prosperowali, utrzymując cię w stanie uśpienia. Monada czeka na twoje przebudzenie. Które wybierasz? To nie jest koniec wiadomości, ale początek podróży. Następny krok należy do ciebie. Chcesz zrozumieć, jak wykorzystać zasady fizyki kwantowej, aby zmienić swoje życie? W pierwszym przypiętym komentarzu znajdziesz przewodnik Pole kwantowe, jak stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Kliknij i dowiedz się, jak uzyskać dostęp do całego potencjału wszechświata. Jeśli ten film poruszył cię w jakiś sposób, rozważ udostępnienie go komuś, kto również może z niego skorzystać. Zapraszam do pozostawienia swoich komentarzy i relacji poniżej, chętnie poznam twoją opinię. Obejrzyj następny film, który pojawi się na twoim ekranie, jest on niezbędny, aby kontynuować tę podróż. Do zobaczenia!